Nie matcha, tylko matcha. Wiecie, że Japończycy nie piją matcha? I takie,
Me wait the fucking bitch wait girl.
przecież to jest japońskie i wszyscy piją. No nie, girl. W Japonii matcha kojarzy się z sado albo z słodyczkami. No bo matcha sama w sobie nie jest herbatą, którą pija się na co dzień. Najbardziej popularne dla Japończyków do picia są właśnie takie herbaty jak hojicha, genmaicha, sencha, bancha, mugicha, hatomugicha i różne mieszanki też, czy też herbaty zbożowe, herbaty kampo, czyli ziołolecznictwo. To dużo osób kupuje matchę, aby robić z niej smakowitki albo dodawać do lodów, robić ciasteczka, ciasta. Jak już pijemy matcha, to matcha latte. To bardzo dobrze, że pijecie codziennie matchę, bo ona jest niezwykle zdrowa i zrobicie przysługę swojemu zdrowiu. Świat herbat japońskich jest no niczym właśnie Pacyfik. Pacyfik, ja zapraszam do odkrywania tego radosnego świata. Jesteś diamentem. Pamiętaj, to ważne.